KRÓL PRUSZKOWSKICH ZŁOMIARZY, Marek. Dzisiaj podróżuje po miasteczku wyjątkowym środkiem transportu. Za kierownicą siedzi jego syn, Janusz, a auto zmierza w stronę mieszkania Edka.
O, jest Edek. Dawaj, grubasie.
Podczas szkockiej wyprawy zbieraczy złomowóz Marka uległ kasacji. A że każdy dzień bez wozu to dzień bez kasy, przyszła pora na zakupy.
Jedziemy po samochodzik.
Gdzie po samochodzik?
No po samochód jedziemy, Edziu.
To co ty, ojciec, nic nie mówiłeś panu Edkowi, gdzie jedziesz po samochód?
A to jest niespodzianka.
To o czym wy mówicie?
Może się pan przygotować, że kawałek drogi na pewno.
Marek, to gdzieś tu pod Warszawą jedziemy po to auto.
No te!
Pudło, panie Edku. Ojciec w górach na was samochód znalazł.
W górach?
Nie w górach, nie w górach, tylko w Zakopanem. To jest mała różnica, to nie są góry.
Nie, to są góry właśnie.
Nie, to jest Zakopane, nie góry. Co chcesz?
Ja pierdzielę.
To ładnie, ojciec, urządziłeś pana Edka.
Nie obchodzi mnie, dawaj, dawaj, bo mi pociąg ucieknie.